Witajcie, cześć. Dzisiaj sobie fajne jedzonko robię. O, tutaj się fajnie boczek z cebulką smaży. No. Boczek z cebulką się smaży. Troszkę czosnku dałem, fajnie. Fajnie czosnek dałem, cebulki, boczek. I sobie tak fajnie, takie typowo łazaneczki będę jadł. No. Dzisiaj sobie na obiad, no. Wiadomo, no. Taka mała porcja, ale dla mnie, a w sam raz, taka mała porcyjka, no. O. Typowo takie te łazaneczki na ciepło, no. Troszkę dałem tu właśnie, teraz sobie zajadą właśnie typowo łazaneczki, o. Takie o. Troszeczkę dałem kapustki, bo miałem tak niedużo tej kapusty, ale łazanki wyszły pychota, no. Do tego cebuleczka fajna, o. I tak se teraz fajnie zajadłem taki fajny obiadzik. No. Można, można. Fajny obiadzik. Łazaneczki, łazanki. No. Boczuś jest. Fajnie doprawione. Smaczne jest pychota. Dziś takie fajne łazaneczki, no. Pychota, o.
Przede wszystkim bardzo są smaczne i wiadomo, no, przyprawy dałem takie, no, wkroiłem do tego cebuleczki, boczku dałem i odrobinę dałem takiego właśnie koperku, no. Miałem tak troszkę kapustki, ale troszkę za mało tej kapustki, no ale drugą razą to mówię, no, ale zrobiłem łazanki, no. Jak się chce, to się wszystko potrafi, no. Ja fajne łazaneczki zrobiłem. A teraz sobie kosztuję fajne łazanki. O. Pychota. Teraz mam takie łazanki na 2 dni. Dzisiaj zjem, jutro zjem i mogę sobie tak go zajadać. No. To teraz jak zjem te łazanki, to już będę najedzony, bo to jest syte. Takie łazanki to dobra rzecz sobie zrobić. No. Także ja każdemu polecam takie łazaneczki. Fajne na ciepło zjeść sobie. Można sobie dać takich właśnie, wkroić cebulki, wkroić sobie boczku troszkę i daje się kapustki i po prostu i potem na końcu sobie dajesz taki makaronik. No i to smaczne wychodzi, no. To smaczne wychodzi, no. Także o, a ja sobie jeszcze zajadam, o. Pychota. Smaczne. Aż palce lizać. To tyle. Zapraszamy do kolejnego mojego filmu.